Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w ten piękny, mroźny poranek. Ja jestem w Piotrkowie Trybunalskim, za mną widać kościół świętego Jakuba, kościół farny. I ruszam na Camino, dawno mnie tu nie było, bardzo się cieszę, że wróciłam. Idę w stronę Sulejowa, a jak mróz pozwoli, to pójdę dalej. No ale zobaczymy. Sulejów to taki cel, który muszę dziś osiągnąć. Ogólnie będę szła 3 dni, tak planuję. I zobaczymy, dokąd mi się uda dojść. Właśnie zeszłam z trasy szybkiego ruchu. Okropny odcinek, ale już jestem na leśnej drodze, która prowadzi do Witowa. O, teraz czuję się bezpiecznie. Buzia mi zamarza, <laughs> więc mówię dziwnie, ale i tak sobie troszeczkę z wami pogadam. W poprzednim odcinku pokazywałam przewodnik, który mi towarzyszył. Ja bardzo lubię mieć papierową mapę w ręku, więc bardzo długo szukałam kolejnego przewodnika, ponieważ tamten doprowadził mnie do Piotrkowa i na tym przewodnik się skończył. I szukałam kolejnego. Nie było to łatwe. Wierzcie mi, długo szukałam, aż w końcu gdzieś na jakiejś stronie polskich pozycji dotyczących Camino i tam właśnie był przewodnik po Via Jasna. Nie mogłam go znaleźć, dlatego wrzuciłam okładkę na polską grupę Camino de Santiago. Czy ktoś widział? Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie? Może ktoś coś podpowie, gdzie kupić albo ma odsprzedać? No i stamtąd dzięki komentarzom udało mi się dotrzeć do pana Ryszarda Łącznika, właśnie, który ten przewodnik napisał. Mam go w ręku już. Znalazłam właśnie dane tutaj na tej stronie pielgrzymkaindywidualna.pl. Ja w opisie tego filmu dam link do tej strony. Tam był numer do pana Ryszarda, zadzwoniłam do niego właśnie zapytając o przewodnik po Via Jasna. <laughs> I była bardzo śmieszna sytuacja, dlatego w ogóle o tym opowiadam, ponieważ ta historia jest kolejną ciekawą historią dotyczącą Camino. Dzwonię do pana i mówię, że jestem zainteresowana tym przewodnikiem. A pan mówi, że on mnie poznaje, <laughs> ponieważ ogląda moje relacje i poznał mnie po głosie. Było to bardzo sympatyczne. I tak właśnie już jeszcze w tym samym tygodniu dostałam właśnie ten przewodnik po Via Jasna, jego drugą część, która ta część prowadzi do Częstochowy. I ten właśnie będzie mi teraz towarzyszył. I z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję panu Ryszardowi za okazaną mi życzliwość, serce i oczywiście za przewodnik. Dziękuję, że pan go napisał, bo już pisanie takiego przewodnika to już musi być potrzeba serca i prawdziwa pasja do tego, co się robi. I jestem spokojna. <laughs> Mam przewodnik, teraz się kieruję na Witów. Tutaj może Wam pokażę, jak on wygląda w środku, bo ja oczywiście polecam jak najbardziej. Czasami mamy również ślady, różne GPS i jest elektronika, ale ona potrafi być zawodna, zwłaszcza przy takiej pogodzie, kiedy baterie się rozładowują bardzo szybko.
No to więc ta mapa w ręku jest jednak najbezpieczniejsza. Teraz się przełączę i Wam pokażę, jak wygląda w środku. Przewodnik składa się z dwóch części, tak jakby. Zawsze na lewej stronie jest mapa, tak jak tutaj widzimy, od Sulejowa wzdłuż Pilicy prowadzi dalej szlak, a po prawej stronie mamy opis, jak dalej się poruszać, ale również różnego rodzaju zabytki, co się znajduje w jakiej miejscowości, jak iść, odległości, więc naprawdę nawet noclegi są. Więc naprawdę bardzo fajnie przygotowany przewodnik i z pewnością będzie pomocny. Także ruszam dalej. Dzisiaj jest bardzo zimno, ale jest też niesamowicie pięknie. Te ślady sarenek po prostu mnie rozczulają, <laughs> że tylko ja i zwierzaki. Przepiękny jest dzisiaj dzień. Jak zawsze wędrówka przez las nastraja mnie bardzo refleksyjnie i tak też jest tym razem. Idę tak sobie i rozmyślam. Chciałam się z Wami tymi moimi przemyśleniami podzielić, ponieważ często spotykam się z taką opinią, że Camino staje się coraz bardziej turystyczne, coraz bardziej komercyjne, że traci na tym w ten sposób, że ogrom ludzi idzie nie tylko z pobudek religijnych, ale również z różnych powodów, najróżniejszych. Część osób uważa, że nie powinno tak być, ponieważ jest to szlak chrześcijański. Natomiast chcę wam powiedzieć, co ja o tym myślę. Na początek muszę wam powiedzieć, dlaczego w ogóle ja zafascynowałam się Camino, ponieważ w wielu relacjach przewijało się takie stwierdzenie, że ludzie podczas tej wędrówki znajdowali coś zupełnie innego niż myśleli, że odkryją, że jedni, że szli z jakiegoś powodu, a w trakcie zdarzało się coś zupełnie innego i uznałam, że to jest po prostu coś niesamowitego, coś magicznego. I tak jeżeli ktoś szedł na Camino, bo widział w tym wyzwanie, okazywało się, że w trakcie wędrówki odkrywał swoją stronę bardzo duchową, odnajdował drogę do siebie. Ktoś, kto szedł tylko z pobudek religijnych i planował się modlić, nagle odkrywał świat wokół siebie, rozglądał się, doświadczał, zwiedzał, odkrywał to, co go otacza. Niektórzy idą w ogóle z pobudek takich kondycyjnych, chcą schudnąć albo poprawić swoją kondycję. Idą z takich powodów fizycznych, znajdowali jakieś ukojenie, spokój, ciszę. Ja myślę, że to jest piękne, że to właśnie o to chodzi. To czyni Camino wyjątkowym, że dla każdego jest miejsce, niezależnie od tego i co skieruje czyjeś kroki na Camino, to znaczy, że ta osoba powinna się tam znaleźć.
I powinna wędrować. Niezależnie od tego, co nią kieruje, bo może doświadczyć czegoś zupełnie innego. Ktoś, kto jest doświadczony przez życie, kto jest smutny, kto nie wie, co dalej zrobić swoim życiem, odkrywa dobroć ludzi innych, odkrywa, jaki świat jest piękny i jest mnóstwo takich relacji, gdzie rzeczywiście Camino przynosi ulgę, daje radość i dlatego uważam, że dla każdego jest miejsce. I jeżeli chcecie spróbować, jeżeli tu mnie oglądają osoby, które nie wędrują Camino, to spróbujcie, rozejrzyjcie się, gdzie w waszej okolicy są muszle, powędrujcie troszeczkę, zawsze szlak prowadzi w większości przypadków przez takie piękne rejony, tak jak tutaj jest. Czasami się wchodzi do miasta, ale głównie są to właśnie takie okolice cudne i zachęcam, dla każdego jest miejsce. A jeśli oglądają mnie osoby, które mają właśnie zdanie wyrobione na ten temat, to podzielcie się z nim w komentarzu, chętnie poczytam. Co o tym sądzicie, że coraz więcej osób wędruje Camino, że nie wszyscy wędrują z takich pobudek religijnych, tylko właśnie mają inne powody. Co o tym sądzicie? Jak to odbieracie? Jak to czujecie? Ciekawa jestem waszych opinii. To właśnie taka myśl mi przyszła podsumowująca, że na Camino każdy znajdzie to, czego potrzebuje. Nie tego, co myśli, że potrzebuje, ale rzeczywiście to, co jest mu potrzebne. I dlatego ta droga jest taka piękna. Ależ piękny widok. To już chyba Witów przede mną. Cudnie. Wreszcie jest pierwsze w dniu dzisiejszym oznaczenie drogi szlaku Świętego Jakuba. Teraz chciałam Wam pokazać, jak mnie droga prowadzi. Idę razem z szlakiem czerwonym. I spójrzcie tylko, tu nie ma żadnych śladów. Tędy nikt nie chodzi. <laughs> Czasami pytają mnie różne osoby, czy się nie boję tak chodzić przez las, ale czego tu się bać, tu nikogo nie ma. Jedynie co, to zwierzaki sobie czasami kiedyś tu szły. <laughs> Tutaj sobie płynie rzeka Luciąża, a tu jest kładka, którą muszę pokonać, przez którą muszę przejść. Tak prowadzi szlak. Na pewno latem jest super, <laughs> ale teraz zimą kładka jest ośnieżona, nie ma barierek Tu widzę, że zwierzaki sobie świetnie dały radę. No cóż, moja mama na pewno kazała mi wracać. <laughs> Ale przechodzę, myślę, że będzie dobrze. Ło, pięknie. Cudnie jest. Okej. Ciekawe, co jest pod tym śniegiem. <laughs> Jakie deski. Okej. Zwierzakom się udało, mi też się udało. Już jestem bezpieczna. Szlak mnie prowadzi wzdłuż rzeki, a zmierzam do Włodzimierzowa. Cudna pogoda mi się dzisiaj trafiła. Bezchmurne niebo. Czasem jest zachmurzone, a czasem jest takie jak teraz. Właśnie wkroczyłam do Sulejowa i tutaj zakończę moją dzisiejszą wędrówkę, a dokładnie przy opactwie cystersów, dotąd zmierzam. Zostało mi tam jeszcze jakieś pół godzinki i jutro ruszę z tego miejsca, właśnie spod opactwa cystersów. Także ja już się żegnam. Jutro wracam na szlak.